Ostatni film z Sakoziomalem bardzo wam się spodobał, ponieważ powiedziałem, że na pięć lajków robię drugą część. No i dobiliście to w kilka godzin, więc dzisiejszy odcinek polega na tym, że gram po raz kolejny z Sakoziomalem, ale dzisiaj zagrałem chyba najlepszą grę w moim życiu. W sumie dzisiaj zagraliśmy dwie gry. Naszym celem było cały czas bycie w top pięć i w dwóch grach udało nam się to zrobić. W jednej nawet udało nam się wygrać, więc oglądajcie film do końca, bo naprawdę, ale to naprawdę było bardzo dużo montowania, dużo jest pracy było przy tym, naprawdę dużo grania, więc zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły takie kolejne odcinki i materiały, bo naprawdę są bardzo rzadko. W opisie macie też linki do Discorda, do kanału Sakoziomala, jak i zarówno do TikToczka. Więc jeżeli no, zrobicie to wszystko, to sobie weźcie, nie wiem, jakiś popcorn i coś do picia. No i co? Lecimy. Dobra widzowie, a więc jestem już z Sakoziomalem w lobby.
Elo. Ty wbijesz?
dziesięć, trzy, dead, dead i leży jeden. Jeszcze drugi.
Ja się boję, co... Następne dwadzieścia minut montowania. <laughs>
Czekaj, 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 bo to oni są nieogarnięci w sumie. Mam już fioletową coś, bo jeszcze nie wiem co, ale coś dostanę.
Serio? Idę, idę. Jestem blisko, jestem, jestem bardzo blisko.
Leży drugi, leży drugi, leży drugi, leży drugi.
Jestem bardzo blisko.
I dostałem. O, dobra, masz, masz, masz.
Czekaj.
Dam ci to.
Ja mam spleszę, ja mam spleszę. No dobra, wali się.
Leży jeden. Jeszcze leży dwóch, ale im zadałem.
O, R K.
Ej, czekaj, mam pomysł.
O, dobra, jeden mam więcej. Ej, mam... Ej, ja mam darmowkę w ogóle. O!
Leży.
Katany go! Skatany go! Nie gadaj, że my...
Leży.
Nie gadaj, że my już tak blisko i zginiemy.
Tam są.
Strefa...
pięćdziesiąt dostał.
Za nami jest strefa.
Krak.
Za nami strefa jest.
Nie, tam trzeba iść. Rotujemy na górę, na, na górę rotuj. Dawaj na górę, szybko. Yy, dawaj, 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 chodź.
Nie mam czym, nie mam czym.
Yy, ale chodź na górę, szybko na górę, na górę, na górę. Top pięć jest.
O, Boże, ja mam maskę teleportującą. X D.
Ej, dobra, masz dobry lód. Patrz, co ci dałem.
Sobie. O kurde.
I chodź tu szybko, chodź tu szybko. Ej, chodź tu, do mnie, do mnie, do mnie. Chodź tu, do mnie, do mnie.
X D.
Dobra.
Ty, a ten toileta nie ruszamy.
Okej. Okay. Lepiej nie. Ja sobie wezmę tego biga, nie że będę go teraz używał, tylko go zostawię. Yy, skrzyneczkę masz?
Dobra.
Kolejny łyspek.
Nie, tutaj za słaby lucik, za słaby lucik.
Masz tego biga, weź sobie go. Masz tutaj jeszcze to.
Biga? Dobra, biorę, biorę.
Leży!
Już?
Krak! Leży!
Dobra, ja idę tobie pomóc.
Pomóż, bo tam jest...
Ej, do, dobra, dobra, już jesteśmy, już jesteśmy w topce. Już jesteśmy, już mamy cel swój.
Dobra, on niech leży sobie tam. Ja idę do góry, do góry, do góry, do góry, strefa, strefa, strefa.
Mogę mieć tyka?
To trzy, to trzy, to trzy.
Dobra.
Trzy, ej, zostaliśmy na jednego ziomka. Nie, to cztery, ale on zaraz zdechnie ze strefy. Chodź, chodź na dół, chodź na dół, chodź na dół. Dobra, jest to trzy.
Ja zdechnę.
Zostaliśmy na jednego ziomka. Wygrywa.
Biję po pięć, biję. Biję po pięć.
Masz meda, meda, ma, meda masz, meda masz, meda masz.
Wiem.
Jezus, dasz radę. O kurde.
Nie!
Ej, mam ławiłana.
Dajesz go. Dojeżdżaj go.
Szczurosław.
Dojeżdżaj go, błagam. Nie, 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 nie.
Jezus Maria. A. Dobra, przegraliśmy to.
Drugie miejsce. Znowu.
Ja pierdzielę.
Nie, nie. Najgorzej.
Bandaż? Mam bandaż jeszcze.
Strefa. Strefa blisko.
Yy, zaznacz, zaznacz. Jezus Maria, gdzie to jest? Yy, blisko bardzo. On ma srakę, bo nie ma strefy. Skubany idzie na mnie. Trzy, cztery.
Leżę. Leżę.
Katana powoli umiera.
Dajesz go z katany. Z katany!
Jezus Maria, co za trickshotter!
Nie.
Chociaż że byliśmy bardzo blisko, no została nam jeszcze jedna próba, więc postanowiliśmy teraz, że damy z siebie sto procent i że będziemy chcieli wygrać. Zagraliśmy to naprawdę teraz bardzo dobrze, bo zrotowaliśmy pod koniec, ale oglądnijcie całą gierkę, bo była porąbana. Dobra widzowie, a więc jesteśmy już w drugiej gierce. No, co mogę powiedzieć? Prawie się nam udało. Sakoziomal, jak oceniasz tamtą gierkę?
dziewięć na dziesięć. A wiemy, a wiemy czemu, wiemy czemu dziewięć.
To było takie close. No wiadomo. Dobra, Sako, teraz lądujemy tam, wiesz gdzie, gdzie zaznaczyłem. Tak jak wcześniej. Niszczymy całe lobby.
Ale nie, to ej, to, ale to nie były już żarty, to już nawet se zagraliśmy dobrze.
No. Bardzo szybko zareagowaliście pod tymi filmami. Ej, dobra, mam na starcie mega dobry loot. Yy, fajną broń, ale czy to coś daje?
Arka.
O kurde. Ej, nie! Patrz, co ja mam.
Jadę. O kurde.
Chłopie, ja w trzy sekundy mam taki loot i mam ziomka. Oczywiście musimy go zabić.
Ja mam już A R-kę. I jadę do ciebie.
Leży, leży jeden. Gdzieś tak na dole.
Dziadku, dziadku, pozdrawiamy cię. Te, mój dziadek też jeździ na motorze.
Dobra, leży jeden. Leży drugi.
Skupiamy się. Dead. Nie! Jadę!
Leży, leży!
Leży! Uważaj tam też. Gdzie on jest? Ja strzelam, dobra?
Na ciebie. Na mnie, na mnie poszedł.
Leży jeden ziomek. Jakąś broń. Yy, kliknąłeś to? Bo ziomek.
Eee!
siedemdziesiąt.
Ziomek.
Leży.
Dead. Deadłem.
Czekaj, bo ta sraka mnie goni. O, dobra, przynajmniej tyle. Ej, mam twoją kartę. X D.
Dobra. Tam jest reboot.
Mam trzy. Mam, ale bardzo daleko i boję się, że ludzie mnie zabiją, wiesz?
O właśnie.
Dostał sześćdziesiąt cztery. Zostawiam go.
No teraz najważniejsze. Jesteśmy top sześć. Jak my to zmarnujemy, to ja nie wiem.
Ja ci nie obiecuję, że, go we-, że cię pomogę. Nie obie-, to przejść jest. I zapomniałem, co jest. Ja chłopie się tak skupiłem na gierce. Ja ci mogę dać sztucer, jak chcesz.
No.
Obraziła się na mnie. Dała mi kosza. Masz tutaj tego, masz tutaj to. Masz, masz, masz.
Katanka! Katanka!
Masz, masz to, masz to, weź se to, weź se to. Jakąś pompę potrzebujesz, musimy ci coś ogarnąć.
Berę. Ja nie mam ammo! Ja nie mam ammo do tego w ogóle. Ja nie mam w ogóle ammo do tego.
Nie strzelaj do niej, nie strzelaj do niej. Nie strzelaj do niej.
A dobra, dobra.
Tu jest ziomek niedaleko. Dawaj szybko. Tu jest duo, tu jest duo.
Baba ci dała kosza.
Co ty nie powiesz?
No. Rozumiesz?
Ale rotate, ale rotate poleciał. I chodź, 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 chodź. Budujemy y, bazę. Chodź do mnie, chodź do mnie. Chodź do mnie, bo tutaj zbuduję, gdzie jest drzewo, bo wtedy będę miał więcej drewna.
Idę.
Y, idziemy do tego budulca, dobra? Ja ci zbuduję, chodź tu, tędy, no. Y, a masz problem z macami, czy masz dużo?
Ym, no, mam problem z, z macami.
Ile masz? Ile masz?
sto trzydzieści drewna.
Dobra, y, na razie użyj sobie tego.
Weź daj ammo do tego, weź daj ammo do tego.
Do czego? Do sz-, y, masz, pula.
Do... Dobra, dzięki.
Y, nic, tutaj nic nie rób, tylko patrzymy. Tak? Tylko patrzymy sobie, czy kogo nie ma. Wiesz, o co chodzi?
Dobra, nie, zamykam to. Yy, sraczkowato poszło. Yy, strefa jest od nas bardzo... Jest sto czterdzieści metrów. Yy, na czwórce mam to. Zaraz, u-, yy, teraz użyjemy tego. Trzy... Teraz nagle wyłączyło mi się nagrywanie. Nie mam pojęcia, co się właśnie stało, ale pokażę wam teraz powtórki, co się teraz stało w tej końcówce meczu.
Facing with that heater. The devil under your feet, you're on your way to sin. Right foot.
Jak pewnie widzieliście, teraz udało nam się wygrać, ale w tym jest rzecz, że... Ach, Sakoziomal zrobił jednego fraga. No i to finałowego fraga. Ja zrobiłem dziewięć. Powiedzmy, że finałowych kilka było, bo było kilka fajnych akcji, które były w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie lajka i suba. Kolejny odcinek, jeżeli chcecie z Sakoziomalem, to pięćdziesiąt subskrypcji. Mamy teraz trzydzieści pięć, piętnaście subów. Wy to możecie zrobić nawet w dwa dni, trzy. Więc jeżeli chcecie z Sakoziomalem kolejny odcineczek, oczywiście będą inne odcinki, ale jeżeli chcecie jeszcze kolejny odcinek z Sakoziomalem, no to zostawcie lajka i suba. Nara.